To był za dzień. Bądźcie pozdrowieni. Dzisiaj e, byliśmy w Gliwicach z Sarą na spotkaniu dla przedsiębiorców e, w firmie Opus e, w Gliwicach, niesamowite miejsce. E, brat dzielił się e, tym, na czym polega duch religijności i dlaczego wszyscy musimy się od niego uwolnić. Czym jest duch religijności? Wie każdy, kto stawia literę prawa nad miłością dla bliźniego. E, żeby wprowadzić nas w ten nastrój, przeczytam z Biblii pierwszego Kościoła Księdza Popowskiego, e, werset, który nawiązuje dokładnie do tego, jak Pan Jezus tutaj powiedział: strzeszcie się uczonych w piśmie, gdy lubią obnoszenie się w uroczystych szatach i pozdrowienia w publicznych miejscach, i pierwsze ławy w synagogach, i pierwsze miejsca na ucztach, gdy obiadają domy wdów, gdy dla pozoru długo się modlą. Tacy otrzymują surowszy wyrok. Kiedy to było? To było tuż przed tym, jak zapytali się Go, który przykazanie jest pierwsze wśród wszystkich innych. Jezus odpowiedział Izraelitom. Pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym. Będziesz miłował Pana, swego Boga, całym swoim sercem i całą swoją duszą i całą swoją myślą i całą swoją mocą. Drugie jest, będziesz miłował bliźniego swego tak jak siebie. I nie ma innego przykazania większego od tych. Dzięki Ci, Panie, za to swoje słowo, za to, jak obmywasz nas tym swoim słowem, za każdym razem przygotowując nas do tego, żebyśmy w czystości serca chodzili za Tobą. Tutaj jeszcze jest ciekawa jeden werset, który... Chcę przytoczyć yy, na czerwono wpisane w tej Biblii. Jak mogą mówić uczeni w piśmie, że Mesjasz jest synem Dawida? Przecież sam Dawid pod wpływem Ducha Świętego powiedział, rzekł Pan memu Panu, usiądź po mojej prawicy, aż położę Twoich wrogów pod Twoimi stopami. Sam Dawid nazywa go Panem. Na jakiej więc podstawie może być Jego synem? Widzicie, ile problemów mieli uczeni w piśmie i faryzeusze, żeby zrozumieć, kim Pan Jezus był podczas swojej ziemskiej misji. On teraz wraca. Pytanie, czy obecne systemy kościelne przyjęłyby go w takiej formie. Wystarczy zagłębić się w Biblię, żeby wyciągnąć z tego określone wnioski. Moi kochani, zakończymy dzisiaj psalmem, bardzo ciekawym, ale zanim ten psalm na samym końcu przeczytamy, Wczoraj synek poprosił mnie, żebym przeczytał ostatni e, rozdział z Księgi e, Objawienia się Jana. To jest 22, a my zdaje się, jesteśmy na rozdziale 19. Więc zagłębmy się teraz, uspokójmy się, wyciszmy i może nam się uda skończyć to dzisiaj, bo nie mogę się doczekać, aż zacznę wam czytać e, dzieje apostolskie. Ale my musimy skończyć objawienie Jana, bo błogosławieństwo zawarte na początku tej Księgi, na końcu jest po prostu obowiązkowym błogosławieństwem, które trzeba usłyszeć. Więc zaczynamy. Potem usłyszałem donośny głos wielkiego tłumu ludzi w niebie, który mówił Alleluja, zbawienie i chwała i cześć i moc Panu naszemu Bogu, bo w Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe, gdyż osądził wielką nierządnicę, która skaziła ziemię swoim nierządem i pomścił krew swoich sług z jej ręki. I powtórnie powiedzieli Alleluja, a jej dym wznosi się na wieki wieków. I upadło dwudziestu czterech starszych i cztery stworzenia i oddali pokłon Bogu zasiadającemu na tronie, mówiąc Amen, Alleluja. A od tronu rozległ się głos, który mówił Chwalcie naszego Boga, wszyscy Jego słudzy i ci, którzy się Go boicie, i mali, i wielcy. I usłyszałem jakby głos wielkiego tłumu, jakby głos wielu wód, i jakby głos potężnych gromów, mówiących Alleluja, bo objął królestwo Pan Bóg Wszechmogący. To zdaje się o nas, o Kościele Bożym. Cieszmy się i radujmy i oddajmy mu chwałę, bo nadeszło wesele baranka, a jego małżonka się przygotowała. I dano jej ubrać się w bisior, czysty i lśniący, bo bisior to sprawiedliwość świętych. I powiedział mi, napisz, błogosławieni, którzy są wezwani na ucztę weselną baranka. I powiedział mi, to są prawdziwe słowa Boga. I upadłem mu do nóg aby oddać mu pokłon, lecz powiedział mi, nie rób tego, bo jestem sługą razem z tobą i twoimi braćmi, którzy mają świadectwo Jezusa. Bogu oddaj pokłon, bowiem świadectwem Jezusa jest duch proroctwa. Zatem zobaczyłem niebo otwarte, a oto koń biały. A ten, który na nim siedział, nazywał się Wiecznym i Prawdziwym i w sprawiedliwości sądzi i walczy. Jego oczy były jak płomień ognia, a na jego głowie było wiele koron. I miał wypisane imię, którego nikt nie zna, tylko On sam. Ubrany był w szatę, zmoczoną we krwi, a jego imię brzmiało słowo Boże. A wojska w niebie podążały za Nim na białych koniach, ubrane w bisior, biały i czysty. A z Jego ust wychodził ostry miecz, aby nim podbił narody. On, bo mnie będzie rządził nimi laską żelazną. I On wyciska w tłoczni wino zawalczywości i gniewu Boga Wszechmogącego. A na szacie i na jego biodrze ma wypisane imię: Król królów i pan panów. I zobaczyłem jednego anioła stojącego w słońcu i zawołał donośnym głosem do wszystkich ptaków latających środkiem nieba: Chodźcie, zgromadźcie się na ucztę wielkiego Boga, aby jeść ciała królów, ciała wojowników i ciała mocarzy, ciała koni i ich jeźdźców, i ciała wszystkich wolnych i niewolników, małych i wielkich. I zobaczyłem bestie i królów ziemi. I ich wojska, zgromadzona, aby stoczyć bitwę z tym, który siedzi na koniu, i z jego wojskiem. I schwytana została bestia. Z nią fałszywy prorok, który czynił przed nią cuda, jakimi zwiódł tych, którzy przyjęli z nami bestii i oddawali pokłon jej wizerunkowi. Oboje zostali żywcem wrzuceni do jeziora ognia, płonącego siarką. Pozostali zaś zostali zabici mieczem, wychodzącym z ust tego, który siedział na koniu. I wszystkie ptaki najadły się ich ciałami. I zobaczyłem anioła wstępującego z nieba, mającego klucz do otchłani i wielki łańcuch w ręce. I chwycił smoka, węża starodownego, którym jest diabeł, szatan, i związał go na tysiąc lat. I wrzucił go do otchłani, zamknął go i opieczętował, aby już nie zwodził narodów, aż się dopełni tysiąc lat. A potem musi być wypuszczony ale na krótki czas. Zobaczyłem też trony i zasiedli na nich i dano im władzę sądzenia. I zobaczyłem duże świętych z powodu świadectwa Jezusa i z powodu Słowa Bożego oraz tych, którzy nie oddali pokłonu bestii, ani jej wizerunkowi i nie przyjęli jej znamienia na czoło, ani na rękę i ożyli i królowali z Chrystusem tysiąc lat. Tu jest mowa o tysiącletnim królestwie. Co tam, synek? Pismo święte napisałeś pięknie. Mogę skończyć, bo tutaj nagrywamy. Możesz usiąść na kolanie, jak chcesz. A inni... Chodź. Siadaj. Będziemy czytać razem. A inni z umarłych nie ożyli, aż się dopełniło tysiąc lat. To jest pierwsze zmartwychwstanie. Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nim druga śmierć nie ma władzy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z nim królować tysiąc lat. A gdy się skończy tysiąc lat, szatan zostanie wypuszczony ze swego więzienia i wyjdzie, aby zwieść narody z czterech krańców ziemi Goga i Magoga aby zgromadzić je do bitwy a ich liczba jest jak piasek morski i wyszli na szerokość ziemi i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane stąpił jednak ogień od Boga z nieba i pochłonął ich a diabeł który ich zwodził został wrzucony do jeziora ognia i siarki gdzie jest bestia i fałszywy prorok i będą męczeni we dnie i w nocy a na wieki jest wieków biblia? tak tak bibia pięknie przeczytałeś. tak i zobaczyłem umarłych, wielkich i małych, stojących przed Bogiem, i otwarto księgi. Otwarto też inną księgę, Księgę Życia. I osądzeni zostali umarli według tego, co było napisane w Księdze, to znaczy według ich uczynków. I wydało może umarłych, którzy w nim byli. Również i śmierć, i piekło wydało umarłych, którzy w nich byli. I zostali osądzeni, każdy według swoich uczynków. A śmierć i piekło zostały wrzucane do Jeziora Ognia. To jest druga śmierć. I jeśli się ktoś nie znalazł, Zapisany w Księdze Życia został wrzucony do jeziora ognia. Jutro przeczytamy resztę, bo jest o nowym ziemi, e, nowej ziemi e, i nowym niebie. Właśnie tutaj w rozdziale 19, 20 mieliśmy o tysiącletnim królestwie, moi kochani, więc w Biblii wszystko jest napisane. E, dziękuję Wam za wysłuchanie, a na sam koniec przeczytamy sobie psalm, który dzisiaj rano przepisywałem, a który pasuje bardzo tutaj e, mocno do tego świata który podjął próbę walki z Jezusem, z Bogiem na koniu. Wyobraźcie sobie to? Ach, słuchajcie, głupi mówi w swoim sercu, nie ma Boga. Są zepsuci i czynią obrzydliwą nieprawość. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Bóg spojrzał z niebios na synów ludzkich, by zobaczyć, czy jest ktoś rozumny i szukający Boga. Wszyscy zboczyli z drogi. Wszyscy jednakowa jednakowo mieli. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Nie ma ani jednego. Czyż są nierozumni, czyniący nieprawość, którzy pożerają mój lud, jakby jedli chleb, a Boga nie wzywają? Tam ogarnął ich strach, gdzie nie było powodu do strachu. Bóg bowiem rozproszył kości tych, którzy cię oblegali. Ty okryjesz ich hańbą, bo Bóg nimi wzgardził. Któż ześle z Syjonu zbawienie Izraelowi? Gdy Bóg odwróci niewolę swego ludu, Jakub się rozraduje i rozweseli się Izrael. A jeszcze na samym początku w Psalmie drugim, mamy nawiązanie do tej wielkiej bitwy w dolinie Megiddo, w tej, której nazywają Armagedon. I on tutaj jest dosyć ciekawie powiedziane, bo tu jest dokładnie o tych, którzy stali zgromadzeni, żeby walczyć z Bogiem na koniu, z Panem Jezusem wracającym jako Lew Judy. Dlaczego poganie buntują się, a narody knują próżne zamysły? Królowie ziemscy powstają, a władcy Naradzają się wspólnie przeciwko Panu i Jego pomazańcowi, mówiąc zerwijmy ich więzy i zrzućmy ich pęta z siebie. Lecz ten, który mieszka w niebie, będzie się śmiał. Pan będzie z nich szczydził. To dzisiaj na tyle, kochani. Bądźcie błogosławieni. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.